Iwona Domagała, witam Państwa i zapraszam na przegląd tygodnia Jastrzębskiego Portalu Informacyjnego JasNet. Wiadomo, że lepiej zapobiegać niż leczyć. Z pewnością takiemu zapobieganiu służą badania profilaktyczne. O tym, że warto się im poddawać, przekonywano podczas Komisji Polityki Społecznej Rady Miasta.
Jak co roku podczas posiedzenia Komisji Polityki Społecznej Rady Miasta szesnastego lutego dokonano podsumowania programów profilaktycznych, z których w ubiegłym roku mogli korzystać mieszkańcy Jastrzębia, a mieli naprawdę czym wybierać. Od badań w kierunku wykrywania nowotworów, chorób krążenia po najczęściej występujące schorzenia wśród dzieci i młodzieży. O celowości korzystania z tego typu badań mówiła naczelnik Wydziału Zdrowia i Polityki Społecznej Halina Humeniuk.
Poprzez wykrycie zmian wcześniej już zaobserwowanych, zmian patologicznych i wcześniej wkroczenie z terapią, leczeniem, no szybszy powrót danego chorego do zdrowia. I ja uważam, że ten cel został spełniony.
Również i w tym roku jastrzębianie będą mogli skorzystać z szerokiej gamy programów profilaktycznych. Nikogo nie trzeba chyba przekonywać do tego, że choroba wcześniej wykryta daje się przeważnie pokonać.
A czym właściwie zajmują się Komisje Rady Miasta? Zapewne nie wszyscy potrafiliby szybko i precyzyjnie odpowiedzieć na to pytanie. Mówiąc oględnie, wykonują powierzone im zadania. Jednak ostatnie posiedzenie Komisji Bezpieczeństwa Publicznego i Samorządu Terytorialnego sprawia, że niektórzy mają w tej kwestii niejakie wątpliwości.
Dlaczego? Ponieważ podjęła ona wątek nierównego traktowania T V Trwam, co zapewne z bezpieczeństwem miasta niewiele ma wspólnego. Jednym z punktów obrad komisji było zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie apelu do prezesa Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w związku z nierównym traktowaniem nadawców podczas przyznawania koncesji na multipleksie cyfrowym. W stosownym projekcie można było przeczytać, iż nieprzyznanie miejsca dla T V Trwam na tak zwanym multipleksie cyfrowym jest przejawem dyskryminacji katolików w Polsce. Jak argumentował jeden z radnych, T V Trwam daje wiele przeżyć natury religijnej. Poza tym częstotliwość otrzymali nadawcy, którzy nie mogą pochwalić się takimi doświadczeniami jak ona. Ostatecznie projekt otrzymał błogosławieństwo od radnych, to znaczy został przyjęty większością głosów.
Być może już od września uczniowie szkoły podstawowej numer pięć będą mogli trenować piłkę ręczną. Aby tak się stało, potrzebna jest jeszcze pozytywna decyzja urzędników, żeby móc uruchomić klasę sportową.
Henryka Biernat, dyrektor Szkoły Podstawowej numer pięć, przekonywała piętnastego lutego Komisję Edukacji Rady Miasta do potrzeby uruchomienia w jej szkole klasy sportowej, ukierunkowanej na piłkę ręczną. Szkoła dysponuje nowoczesnym zapleczem sportowym oraz dobrze przygotowaną kadrą trenerską. Henryka Biernat, dyrektor szkoły, podkreśla, że postawienie na sport odbije się korzystnie na młodych jastrzębianach.
Myślę, że to będzie z pożytkiem dla dzieci, które będą miały świetnie zorganizowany czas wolny, pod opieką wykwalifikowanego nauczyciela. Będą może zdrowsze, może będą wyprostowane, wysportowane i będą umiały już w przyszłości aktywnie spędzać czas wolny.
Komisja Edukacji poparła ten wniosek, a doradca prezydenta Franciszek Piksa zobowiązał się do jego rozpatrzenia. Przy czym zauważył, że do Urzędu Miasta wpłynęły również wnioski z innych szkół o utworzenie klas sportowych.
Biurokracja, biurokracja i jeszcze raz biurokracja. To jedne z pierwszych słów, jakie padły w piątek siedemnastego lutego podczas spotkania zarządu osiedla Tysiąclecia z jego mieszkańcami. W zebraniu wzięli udział również doradca prezydenta Franciszek Piksa, jastrzębscy radni oraz przedstawiciele służb porządkowych.
Stefan Woźniak, przewodniczący zarządu, równocześnie autor powyższego cytatu, odniósł się w ten sposób do problemów osiedli z wydatkowaniem publicznych środków. Ale to nie jedyne wyzwanie, przed jakim stoi osiedle Tysiąclecia. Nasz rozmówca zaczyna od wymieniania tych najważniejszych.
Jak wyjdę na osiedle, najwięcej mieszkańcy pytają się o duży sklep. Druga sprawa, jaka jest na tym osiedlu, to jest monitoring osiedla. Od ośmiu lat, zresztą dzisiaj w sprawozdaniu również powiem, od ośmiu lat no, pytamy o monitoring osiedla. Myśmy siedemnastego stycznia mieli spotkanie z prezydentem i pytaliśmy, czy można dofinansowywać wycieczki. Prezydent nie odpowiedział na takie pytanie, czy można, czy nie można.
Jak się miało niebawem okazać, była to tylko część tej swoistej litanii. Na koniec przewodniczący wyraził nadzieję, iż na piątkowym zebraniu pojawi się także prezydent Marian Janecki.
Myśmy jako zarząd osiedla wysłali specjalne zaproszenie do prezydenta Janeckiego, bo sześć lat nie był u nas na zebraniu. Chcieliśmy, żeby dzisiaj był u nas na zebraniu. Dostał specjalne zaproszenie.
Niestety i tym razem te nadzieje okazały się płonne.
Jak wykonać fachowe cięcie włosów? W jaki sposób wypiekamy chleb lub jak wygląda proces wyrabiania wędlin? Na te i inne pytania można było uzyskać odpowiedź podczas drzwi otwartych w zespole szkół zawodowych.
Drzwi otwarte organizowane są w tej jastrzębskiej placówce już po raz kolejny. Tradycyjnie już oferta skierowana jest do młodych ludzi, uczniów gimnazjum, którzy stają przed wyborem dalszej drogi kształcenia.
Że to nie pierwszy raz takie wydarzenie.
Jak podkreśla dyrektor placówki, oferta z pewnością trafiła w gusta jastrzębskich gimnazjalistów.
Jak cyrk leci? Chętnie uczniowie przychodzą oglądać?
Chętnie co roku około dwustu gimnazjalistów bierze udział w naszym dniu otwartym.
Podczas piątkowego spotkania na terenie zespołu szkół zawodowych przybywające licznie grupy miały okazję zapoznać się z ofertą szkoły, zwiedzić całą placówkę oraz dowiedzieć się co nieco na temat poszczególnych zawodów, które proponowane są w zespole szkół zawodowych. Oprócz teoretycznych pogadanek, goście mieli okazję również bardziej doświadczalnie poznać dane przedmioty, obserwując pokazy fryzjerskie czy degustując upieczony przez uczniów chleb. Na pewno jest to cenna inicjatywa na rzecz młodych ludzi, którzy chcą zdobyć atrakcyjny zawód, a prawdziwi fachowcy są poszukiwani.
To prawdziwe okno na świat. O czym mowa? O najpotężniejszym medium, czyli internecie. Niestety przez to okno mogą wślizgnąć się różnego rodzaju zagrożenia.
Aby uświadomić jastrzębian, jakie niebezpieczeństwa czyhają na nich w sieci, Miejska Biblioteka Publiczna zorganizowała cykl zajęć Bezpieczny Internet w Bibliotece. Znalazły się tutaj propozycje zarówno dla młodych, jak i starszych mieszkańców miasta.
Zapraszamy wszystkich, od maluchów, trzy czterolatki, po osoby starsze, po seniorów. Dla każdego mamy coś ciekawego. Dla dzieci młodszych są to warsztaty edukacyjne i warsztaty grafiki komputerowej. Dla młodzieży są wykłady oraz happening buszujący w sieci, a dla seniorów zajęcia internetowe.
Jako że cykl zajęć związanych z bezpiecznym internetem jest regularnie organizowany w bibliotece, ma on już swoich wiernych fanów. Jak mówi Anna Rudzka, co roku wszystkie zajęcia cieszą się dużym zainteresowaniem, co można było zaobserwować w trakcie warsztatów. O tym, że internet może być niebezpieczny, dowiadywały się przedszkolaki, jak również młodzież gimnazjalna czy seniorzy. Słowem wszyscy, do których skierowana była ta oferta.
W piątek, siedemnastego lutego, Jastrzębie żegnało Leopolda Sobczyńskiego, byłego radnego, znanego działacza i opozycjonisty, który zginął w wypadku samochodowym. Żegnali rodzina, przyjaciele, znajomi, a także przedstawiciele władz miasta, związków zawodowych i organizacji społecznych. Miniony tydzień upłynął pod hasłem Powrót zimy. W piątek, siedemnastego lutego, tuż po godzinie dziesiątej ogłoszony został trzeci, najwyższy stopień utrzymania zimowego. Czy spisały się służby odpowiedzialne za odśnieżanie dróg i chodników? Widzieliśmy sami. Coraz częściej w jastrzębskich mieszkaniach odnotowuje się podwyższony poziom tlenku węgla. Jakie skutki ma cichy zabójca, nie trzeba chyba przypominać. Dlatego strażacy apelują, aby dbać o odpowiednią wentylację w mieszkaniach i konserwację urządzeń grzewczych. Jest dotacja dla potrzebujących. Dofinansowanie w wysokości ponad pięćdziesięciu tysięcy złotych otrzymała parafia pod wezwaniem świętej Katarzyny, która ma realizować zadanie pod hasłem pozyskiwanie i dystrybucja żywności dla podopiecznych Ośrodka Pomocy Społecznej w Jastrzębiu-Zdroju w dwa tysiące dwunastym roku.
Galeria Ciasna obchodziła mały jubileusz. W czwartek, szesnastego lutego, odbyła się w niej kolejna już sto sześćdziesiąta ekspozycja. Tym razem był to pokaz fotografii piktorialnych Mieczysława Wielomskiego i Pictorial Team. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny przegląd już za tydzień. Do zobaczenia.